Wielu wielkich twórców jest związanych z naszym miastem, chociaż niewielu w Wilnie się urodziło. Ona tak. Tajemnicza, samotna, niezwykle pracowita, skromna, a jednak bohaterka wielu ówczesnych skandali, Kazimiera Iłłakowiczówna. Już pierwszą tajemnicą stanowi data urodzenia poetki. Wiadomo, że szóstego sierpnia w Wilnie. Jednak roku nie znano. Być może to tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy, a może i kilka lat później. Sama poetka mówiła, że data orientacyjna to rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi. Kolejna tajemnica to pochodzenie. Matka umarła, gdy dziewczynka miała dwa latka. Została sierotą tulającą się z miejsca na miejsce i będącą już nastolatką dowiedziała się o swoim prawdziwym ojcu. Przybyła wraz z siostrą z Inflant do Wilna, żeby zobaczyć jego grób na Rossie. To Klemens Zahn, syn promienistego przyjaciela Mickiewicza Tomasza Zana. Iłłakowiczówna wiele podróżowała i biegle znała język francuski, niemiecki, angielski, rosyjski i węgierski. Zadebiutowała w wieku siedemnastu lat, ale jej pierwszym wielkim sukcesem stały się Ikarowe loty, po których krytycy nie szczędzili pochwał, a nawet porównywano ją do słowackiego Czystaffa. Po odzyskaniu niepodległości Illa tak nieraz o sobie sama mówiła. Pracowała jako urzędniczka w Warszawie, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku jako osobisty sekretarz marszałka Józefa Piłsudskiego w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Kolejna tajemnica to zafascynowanie marszałkiem. Pisała o nim. Kocham go platonicznie i nie wstydzę się tego. W czasie wojny przebywała w Rumunii. Gdy wróciła do Polski, nie było dla niej miejsca w żadnym urzędzie w Warszawie. Wiadomo, sekretarz marszałka. Zamieszkała w skromnym pokoiku w Poznaniu. Tam pisała drobne publikacje, tłumaczyła teksty literackie. W Poznaniu umarła. W Warszawie na Powązkach na ciemnej płycie grobu Iłłakowiczówny znajdują się dwie białe dłonie z marmuru. To też tajemnica. Być może oznaczają one życie poetki, jej sztukę, albo iż była oddaną katoliczką, dumną emancypantką i wielką damą jednocześnie. A może to miłość i samotność. Kazimiera Iłłakowiczówna.
Szeptem.
Nie zawiedzie, ale tylko w tym jednym. Nie odstąpi, ale tylko za tę cenę. Wierna, ale tylko w tej godzinie. Dzielna, ale tylko kiedy nóż na gardle. Ani się do niej przyznać, ni nie przyznać, ani służyć, ni porzucić służbę, nie powierzyć się, ni nie dowierzać, ani przysiąc jej, ani ją przekląć. Wyjść najpewniej na przestrzeń niewinną, gdzieby wszystko było o czym innym, oddalonym, bez świadków, niekrewnym i wkorzenić się tam i nareszcie rosnąć wielkim drzewem.
Oczekiwanie. Jesteśmy cisi oboje jak dwa gołębie przed burzą. Tęsknoty i niepokoje w dali się chmurzą. Boję się jutra. Pogoda nad nami lekko oddycha. Na niebie jutrzenka młoda stoi tak cicha. Daleko pod barwną tęczą znak, niewiadomy nikomu. Może za chwilę zadźwięczą pomruki gromu. Jesteśmy senni i cisi jak piasek wichrom powolny. Wysoko grom losu wisi, runąć niezdolny.
Do Polski. Upadłam z gniazda na bruk. Podniosłaś mnie pisklęciem spod nóg. Przycisnęłaś do serca po prostu. I odtąd w żyłach mi niezmienny rytm twojej krwi pozostał. Nie miałam imienia ni zasług. Nigdy w tobie czucie nie zgasło dla mego dziwnego sieroctwa. I żyłam wśród dzieci twych grona, zawsze sprawiedliwie pieszczona, nie obca. A jeśli mnie kto zapyta, czy bywałam odziana i syta, czy starczyło wszystkiego dla wszystkich, to powiem, że niepodejrzliwi sycą się, jeśli miłość ich żywi, nawet listkiem.
I powiem, że i najwątlejszy, jeśli celu swego nie zmniejszy, ale wątłość wysili nad miarę, o głodzie w trudzie pochylę, zdobędzie nadzieję, miłość i wiarę. Kupiłaś mię u złego pana. Matko dobra, matko przybrana na rozstaju u potęg ciemnych, żeś ufała bez granic i święcie powierzyłaś mi klucz i pieczęcie tajemne. Rosnę, plonę i w dojrzałość się zlocę. O Polsko, u źródeł Twej mocy cudze dziecko, niczyje nasienie. I nim utrudzona zagasnę, niejedne Twe żniwo własnym ciepłem zrumienię. Ku Twojej większej chwale wysilę się i wypalę, rozdam się, rozdaruję do szczętu. A Ty, chlonąc mnie w swoim rytmie, o ojczyźnie mojej, o Litwie, pamiętaj.
Do Litwy. Na innej ziemi zostawiłam ślad. Znak mój wyryłam na nie naszym spiżu. Byłam jak posiew, co wschodzi gdzie padł. Ty mnie, o Litwo, racz wspomnieć choć krzyżem. Niech moje imię na tym krzyżu stoi, bo byłam twoja. Otom podobna jest monecie plonej. Kto mnie w obiegu ma, czysty trafunek. Ale na zawsze na niej utrwalony twój, ojczyzno moja, wizerunek. A ty, choć twarz twa piękna, a ja licha, mnie nie odpychaj. Bo mi się jawisz cała w szumie wód i warkoczami brzus powiewasz ku mnie. Jeśli nie zdążę żywa do twych wrót, daj mi powrócić na twój cmentarz w trumnie. Otwórz granice jak ramiona białe, bom cię kochała. Stań, wesprzyj dłonie o graniczny słup i nie broń tlumnie, kiedy w niej przyplynę, bo na cmentarzu jest w Dubinkach grób zawsze gotowy dla mnie i gościnny. Wie każde drzewo, woda wie i trawa o moich prawach.
Bez praw, bez ziemi własnej, bez imienia, niech dom i ziemię po zgonie odzyskam. A lny i zboża niechaj się rozplenią i kamień skryją. Gdzie ono nazwisko już raz wyrylaś i znowu potwierdzisz dla mnie po śmierci.
Modlitwa o pokój. O Boże, napełnij mnie ciszą, jak pole kwitnącym lnem. Ojczyznę moją usłyszę, jak czuwa nad moim snem. Kołysze mię ufność niezmierna i nic mi więcej nie trzeba. Ojczyzno, słodyczą wierną, sięgającą od ziemi do nieba. Myślałam, już nigdy nie zaśnie serce głuchym targane stukotem. Wracam z żelaznej baśni. Powiedziałam ojczyźnie o tem. Przygarnął mnie dźwięk jej mowy, jej siły kojący krąg i pilam jak zawsze znowu napój magiczny z jej rąk. Stąpałam pośród mieczów. Wpatrzona w zorze olbrzymie, chronił mnie swoją pieczą Bóg i ojczyzny imię. Pod strażą oczu uważnych, szeptów z dalej, kroków bliskich widziałam zamknięte żelaznych, uśpionych smoków pyski. Jeszcze na mnie te zorze dyszą, zapach grozy i obcych ziem. O Boże, napełnij mnie ciszą, jak pole kwitnących lnem. Jeszcze dusi mnie nie moja nienawiść, smoczy opar i wyziew trupi. O Boże, racz nas wybawić od zemsty ślepych i głupich. Powiedziałam o tym ojczyźnie, powiedziałam wszystko, co wiem. O Boże, nienawiść zabliźnij, jak pole kwitnącym lnem.